Dzień dobry. Na włoskiej ziemi, ziemi Dantego, najlepiej obcego języka uczyć się poprzez poezję. Tym razem tym obcym językiem jest język polski. Kobieca strona poezji, czyli przez wiersze do języka, to przesłanie rocznego projektu Stacji Polskiej Akademii Nauk i Instytutu Polskiego w Rzymie. Projektu, który właśnie ruszył, a ma zachęcić kandydatów na studia i studentów kierunków filologicznych do nauki języka polskiego.
Przede wszystkim taką wartością nadaną dla języka polskiego, powiedziałabym, jest odkrycie, że język polski może być tym językiem, który staje się przedmiotem komunikacji międzynarodowej.
Na Uniwersytecie La Sapienza w Rzymie, który razem z uczelniami z Wilna i Łucka współorganizuje projekt, w stulecie urodzin Wisławy Szymborskiej studenci przeczytali jej wiersz w trzech językach.
Ślady stóp bez wyjątku zwrócone są w kierunku morza.
Хочу просте дерево розуміння при джерелі, що зветься.
Domina sulla valle la certezza intoccabile. Dalla sua cima si rivela.
Wiersze Szymborskiej są blisko związane z językiem polskim. Nie tylko te jej gry słowne i te wszystko, ale ona nam czasami wytłumaczy tajemnice języka, więc to ja kiedy pracuję z moimi studentami nad przekładami na przykład Szymborskiej, a wiemy, że jest ich dużo, nie tylko Pietra Marchesaniego, ale innych tłumaczy też, to oni rozumieją więcej sam język też.
Pierwszemu etapowi projektu towarzyszyła wystawa kolaży Wisławy Szymborskiej. Studenci czytali wiersze i poznawali istotę i praktykę tłumaczenia oraz uczyli się przygotowywać podcasty promujące język polski.
W dalszej części projektu chcemy zrobić spotkanie z współczesnymi poetkami, z panią Krystyną Dąbrowską i z panią Małgorzatą Lebdą. Chcemy, żeby studenci przetłumaczyli też wiersze pań poetek, a później mamy zamiar wydać taki tomik.
Uniwersytet La Sapienza ma silną polonistykę. Nie dziwi zatem duże zainteresowanie inicjatywą przedstawicieli polskiej kultury i nauki. Gościem programu Caput Mundi jest dziś pan Robert Gliński, reżyser. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Od razu zapytam przewrotnie. Jest pan warszawiakiem, jest pan architektem i dopiero potem reżyserem, o ile się nie mylę. Czy to znaczy, że był pan wychowany w rodzinie, gdzie rodzice powiedzieli: synu, najpierw to porządny zawód zdobądź, a potem sobie możesz uprawiać sztukę?
Mój ojciec był architektem, w związku z tym jakoś tak naturalnie w domu się Rysowało, malowało i tak wokół architektury zawsze żeśmy krążyli. Ale architektura to też jest sztuka. Jak zdradziłem architekturę i poszedłem do szkoły filmowej, to rzeczywiście była tragedia. I że co to jest za zawód, po co tam i tak dalej, jak to jest coś tak pięknego jak architektura. Ale ja myślę, że jedno i drugie jest piękne. I dlatego teraz no, robię filmy od czasu do czasu, ale też maluję. Maluję, rysuję i nawet byłem w Rzymie 2 miesiące temu na plenerze i malowaliśmy place, ulice, takie piękne, romantyczne zakątki, więc coś z tej architektury zostało.
Aha, czyli wychowanie na Saskiej Kępie. Nie wiem, czy pan się wychował, ale wiem, że tam pan chodził do liceum.
Tak, tak. I do szkoły podstawowej też. Znaczy, ja w ogóle jestem z Pragi, no to znaczy i to taka Praga, bym powiedział, bardzo twarda, czyli ulica Stalowa, a dziadek miał na Radzymińskiej fabryczkę szuwaksu, to jest pasta do butów. I stamtąd jakby pokolenia mojej rodziny pochodzą. Natomiast potem żeśmy się przenieśli właśnie na Saską Kępę.
No to teraz już wracam do tego powodu, dla którego się spotkaliśmy, czyli rzymskiego. Nawet nie wiedziałam, że pan bywa w Rzymie, ale teraz pan jest z okazji festiwalu Tertio Millennio, tak mówią Włosi Tertio, my mówimy Tertio. Festiwal, który powstał z woli Jana Pawła II przed laty, ale pana film Figurant jest w tej chwili na tym festiwalu w cudownym miejscu, bo w maleńkim kinie Nuovo Olimpia w centrum miasta. Ono jest tak pięknie położone, że człowiek wychodzi na kawę, potem wraca do kina.
Ale to wszędzie jest pięknie. Tu wszędzie, gdzie się wychodzi, to jest pięknie. To jest i placyk, i kościół, i kawa, i kafejka. No, bo takich zakątków jest mnóstwo.
No dobrze, to ja nawiążę. Pan, zwracając się do tej publiczności, takim pięknie obrazowo opowiedział. Ja byłam pod wielkim wrażeniem, zresztą wszyscy, takim prostym językiem, żeby wiedzieli, o co chodzi. Po pierwsze, dlaczego film jest czarno-biały? Po drugie, o kogo chodzi? No i po trzecie, ten pana taki sznyt zawodowy polega na tym, że pan przedstawia kawał historii poprzez, ja to mówię, przypowieści, czyli człowieka, przez ludzi. Tam pracownik Służby Bezpieczeństwa jest z krwi i kości, ma swoje uczucia, jednocześnie oddaje pan klimat miasta, bo film krakowski, jak pan powiedział.
Bohaterem jest młody chłopak, fajny, który myśli o tym, żeby się kochać, żeby mieć piękną miłość, żeby mieć dzieci, mieszkanie i w ogóle. Ale z drugiej strony jest pracownikiem służb bezpieczeństwa i ma za zadanie inwigilować Kościół, inwigilować Karola Wojtyłę właśnie w okresie krakowskim. I temu poświęca całe swoje życie i właściwie wszystkie swoje ideały. I staje się powoli potworem, bo on po trupach idzie do celu.
Ja bym chciała jeszcze po jeden film, który tutaj zrobił też dużą karierę, znaczy zwłaszcza w tych polonijnych środowiskach, ale nie tylko, to Polacy, tutaj ukłony dla nich, organizując rozmaite pokazy, pokazują Włochom pewne historie z Polski. Zieja, który zrobił też naprawdę duże wrażenie na Włochach, tych, którzy nie mieli zielonego pojęcia, jak to wyglądało, też bohater, też przez właściwie dwóch bohaterów bardzo istotnych.
No tak, ksiądz Zieja to był piękny, czysty człowiek, ksiądz, który miał no, bardzo takie precyzyjne i moralne spojrzenie na świat i na ludzi. Brał udział i w I wojnie światowej, i w wojnie bolszewickiej, i w II wojnie światowej, gdzie był kapelanem Szarych Szeregów, a potem i w latach 50., a w latach 70. był w KOR-ze, czyli w Komitecie Obrony Robotników, gdzie próbował z sukcesem pogodzić kłótnię pomiędzy panem Macierewiczem a panem Michnikiem czy Kuroniem. I tam też jest SB, który go przesłuchuje, z tym, że odwrotnie niż w filmie Figurant, bohaterem filmu Zieja jest ksiądz Zieja, a bohaterem filmu Figurant jest młody chłopak, który jest SB-kiem, więc jakby perspektywa opowiadania jest nieco inna.
Dlaczego pan nie zdecydował się, a może myślał pan o takiej koprodukcji z Włochami? Dlatego, że to jest w tej chwili, te koprodukcje są bardzo modne, z różnych powodów.
Ale myślę bez przerwy, tylko z Włochami trudno się dogadać, natomiast nie, mam nawet scenariusz jest gotowy, tak bym powiedział. To jest film o zamachu na Jana Pawła II. O tym, kto stał za tym zamachem, jak to się działo, o Ali Akczy, który siedzi w więzieniu, na którego są robione zasadzki, żeby go zlikwidować, bo on za dużo wiedział. Potem dochodzi do tego wątek porwania Emanueli Orlandi. Potem dochodzi nawet jeszcze ta fabuła doprowadza do momentu, kiedy Ali Akcza wychodzi z więzienia i znika gdzieś w Turcji. Tam nie wiadomo, czy się rozlicza ze swoimi kumplami, czy nie. Bo dowcip polega na tym, że tych parę milionów marek zachodnich gdzieś zniknęły, które miał dostać Ali Akcza za zabicie Jana Pawła II. A według moich, że tak powiem, poszukiwań był oczywiście drugi zamachowiec na placu Świętego Piotra, który też strzelał, ale on miał zabić Ali Akczę. W związku z tym Ali Akcza dlatego się poddał tej siostrze, która go tam powaliła na dół, bo wiedział, że jeśli ucieknie, to go tam zabije ten drugi. No, bo on też miał być zlikwidowany i tak dalej. Czyli jest to thriller, bardzo taki pełen różnych zasadzek, zwrotów i pułapek. I no, mamy taki scenariusz, tylko ten scenariusz wymaga pieniędzy, tak, bo to jest rzeczywiście międzynarodowa sprawa, ale może ten film kiedyś się uda.
To ja życzę panu, żeby zainteresowanie wielkie było filmem Figurant. Tutaj we Włoszech, bo ja jednak z punktu widzenia rzymskiego na to spoglądam, ale jeszcze nie tylko. Życzę panu wielu jeszcze sesji tych plenerów malarskich w Rzymie, bo my wtedy skorzystamy, podpatrzymy, jak pan pozwoli, z kamerą.
Myślę, że przyjedziemy tu, bo tu rzeczywiście jest bardzo dużo miejsc urokliwych, które można malować, które mają jakiegoś takiego ducha i może uda się to przerzucić na papier.
Dziękuję panu serdecznie za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję. Dziękuję.
Naszym gościem był pan Robert Gliński, reżyser, nade wszystko reżyser, bo jeszcze posiada innych sporo talentów. Kolejnym bohaterem naszego programu jest sycylijski wulkan Etna. Mieszkańcy okolicznych miejscowości od połowy listopada mieli okazję obserwować tenże wulkan, raz przysypany śniegiem, a raz opasany wulkaniczną lawą. Natura jest w stanie zafundować człowiekowi wyjątkowe spektakle. Tym razem prym wiedzie południowo-wschodni krater wulkanu. Włoski Instytut Geologii i Wulkanologii podaje, że tego typu aktywność wulkaniczna należy do tak zwanego typu strombolijskiego. Są to regularne i stosunkowo łagodne wybuchy, zwykle mające wskaźnik wybuchowości wulkanu wynoszący od 1 do 2. Tym razem wybuchy następują w sekwencjach co 10-30 minut z przerwami 30-60 minutowymi. Erupcje stromboli polegają na wyrzucaniu żarzących się popiołów, lapilli i bomb wulkanicznych na wysokość od kilkudziesięciu do kilkuset metrów. W przeciwieństwie do wybuchów typu hawajskiego, tutaj rzeki spływającej lawy są bardziej gęste, a jęzory szerokie i krótsze. Podczas wybuchów Etny, które dodatkowo co pewien czas uatrakcyjnia dla ludzkiego oka kołderka ze śniegu, gaz łączy się w bąble zwane ślimakami gazowymi, które rosną, aż stają się wystarczająco duże, by zdołać wznieść się przez kolumnę magmy, pękając u góry z powodu spadku ciśnienia i wypluwania lawy w powietrze. Mogą formować się nawet na głębokości 3 km, przez co są trudne do przewidzenia. Etna ma bardzo długą historię erupcji, która trwa już ponad pół miliona lat, ale dopiero w ciągu ostatnich 100 tysięcy wulkan przybrał charakterystyczny, stożkowy kształt. To wszystko na dziś. Zapraszam na Caput Mundi, czyli Pępek Świata już za tydzień. Do zobaczenia.